Hej, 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 witam Was nad wody z miejscówki, z której często Was w tym roku widuję, nawet bardzo często. Nie jest to komercja, nie jest to P Z W, woda należąca do stowarzyszenia, też trzeba opłacić oczywiście ją. No i dzisiaj metoda gruntowa, nocka, sam będę w nocy, dwudziesty chyba trzeci, czwarty wrzesień mam. Jakoś dojechałem. Dzisiaj będzie taki mały eksperyment, ostatnio wrzucałem na Facebooka pewne zdjęcia, które za chwilę zobaczycie, ale najpierw wam pokażę jedzenie. Niby to wszystko się nadaje do jedzenia. Jak myślicie, co posłuży mi dzisiaj do wędkowania, a co do jedzenia tak sobie normalnie? Nie wiem, czy się domyśliliście, czy nie. To i to, to oraz to sobie sam zjem, dziewczyna przygotowała, ale to posłuży mi dzisiaj jako zanęta. Z tych rzeczy zrobię method mix. Ostatnio, gdy dziewczyna uczyła mnie robienia ciasta jakiegoś tam malinowego czy coś takiego, to musiałem zmielić herbatniki. Te herbatniki i te herbatniki jaśniejsze oraz ciemniejsze. Tam było dodana jakaś woda do tych herbatników oraz jajka. Ja dzisiaj jajek nie, nie, nie zużyję. I takie fajne ciasto się gniotło. Ja skumałem sobie patent, który tutaj zdjęcie widzicie, że to fajnie się lepi. Dałem to do koszyka do metody, zajebiście się lepiło. Więc dzisiaj zrobię method mix z herbatników oraz dodam do tego jeszcze ciastka waniliowe, bo na tej wodzie świetnie spisuje się wanilia. Ogólnie nasz method mix jest na bazie wanilii, na aromacie wanilia, na waniliowych składnikach. No i jest on tutaj numerem jeden, to jest patent na tą wodę, tak samo jak Dumbbells Miód. Więc dzisiaj w ciastkach, w naszym method mixie będą ciastka wanilia. Yy, nie pierdzielę już, rozpakowuję się i lecimy z tematem. Tutaj mój bajzel, cały samochód był wypchany, prawie wszystko rozładowałem. Najpierw wędki, potem namiot, czasu mam dużo, godzina siedemnasta. Teraz przygotuję swoją zanętę, można powiedzieć, od podstaw. Czegoś takiego chyba jeszcze na YouTubie nie widzieliście. Ja lubię eksperymentować, nie lubię otartych schematów. Nie lubię łowić tak, jak się powinno łowić, tylko lubię sobie samemu dochodzić do wszystkiego i się bawić, eksperymentować. Lubię się bawić, eksperymentować, no tak coś źle robię, to, to sprawia mi frajdę samo eksperymentowanie. Więc yy, otwieram takim oto sposobem yy, herbatniki. Yy, jak zmielić herbatniki nad wodą? Nie wiem, wpadłem na taki pomysł tak na szybkości, yy, że zużyję Tych całych dwóch paczek nie zużyję, bo ja już tyle łowić nie będę, to jest metoda. Jakoś dużo nęcić nie będę, tyle co w koszyku. Więc e, pół paczki e, tych herbatników ciemniejszych. No nie wszystkie chcą mi, chcą mi wyjść. Pół paczki herbatników ciemniejszych e, wsypuję do reklamówki. Hop, siup. I e, pół paczki jaśniejszych reklam-, e, herbatników też wsypię do, e, do reklamówki. E, wsypujcie się. Dodam do tego e, pół ciastek waniliowych o smaku wanilii. I gdy już mam to wszystko w reklamówce, to to tak lekko zawiązuję, tak aby powietrze dochodziło i będę mielił to piwem. Na razie zaczynam od mielenia e, piwem. Po prostu uciskam, walę, nawalam e, butelko, butelko, no puszko goldem e, po piwie, najtańszym goldem. <laughs> Można oczywiście też dodać piwo do zanęty. Bardzo dobrze przewodzi zapachy, smaki, ale ja dzisiaj aż tak mocno nie kombinuję, nie chcę przekombinować. Teraz sobie tak e, powalcuję. Taki walec. No i co? No, spróbuję to na pył rozwalić. Wy musicie chwilę poczekać. Gdy już to e, powalcowałem, zmieliłem, mamy praktycznie sam proch. Taka konsystencja. To wsypuję do swojego e, pojemniczka. No i patrzcie, e, tak to wygląda. E, takie coś. Dodam tego cukier waniliowy, tak aby było słodsze i aby miało bardziej jeszcze e, więcej aromatu e, wanilii. To wszystko mieszam i zaraz idę to namoczyć z wodą, taki będzie mój method mix. To jeszcze da, dałoby się bardziej oczywiście zmielić, to nie jest takie no sam, sam pył zmielone, ale wydaje mi się, że powinno wystarczyć. Tak jak wspominałem, dodam tego wody. Staram się tak w miarę równomiernie <laughs> namoczyć, ale czy mi to wyjdzie, czy nie, zaraz zobaczymy. E, zaczynamy dodawać niedużo wody i mieszamy to i stopniowo nawilżamy. Gdybym miał jajka, to jeszcze jajek, no ale jajek niestety nie mam jajka, na pewno by bardziej to spoiło i bardziej by się lepiło. Ale tak też mi się wydaje, że będzie ok. Jeszcze trochę wody trzeba. Lepi się git. Dobra, jest już dobre. I tak to wygląda, tak będzie wyglądał mój method mix dzisiaj. Waniliowo-ciastkowy.
Patrzcie, jaka woda zielona kwitnie. Woda kwitnie, kurde, pod koniec września. A tam daleko zagubiony rowerek wodny w krzakach. Słuchajcie, skończyły mi się większe koszyczki. Na jednej wędce będę miał większy, na drugiej mam taki mały koszyczek trzydzieści. Jest on za mały do łowienia tutaj w tych warunkach. Więc aby zwiększyć gramaturę, aby mieć normalne rzuty i, czuć, i słyszeć czuć brania, dałem tutaj ciężarek przelotowy, taki centryczny. Czy to przeszkadza? Nie wiem. Ostatnio na tutaj łowiliśmy, to na tym zestawie zostały wyjęte dwie większe ryby, które wam tutaj się może wyświetlają. Dziewczyny dwie większe ryby złowiły, to w tym jedną rybę ja prezentowałem. Na tym zestawie było dwa brania, dwie ryby wyjęte, więc problemów nie było. Na tym zestawie użyję dumbbellsa miód, którego mam już tutaj założonego na haczyku numer osiem. No i co, no standardowa, e, standardowa regułka. E, wsadzamy naszego dumbbellsa do foremki, proszę bardzo. Zasypujemy go naszym e, nowym method mixem z e, herbatników, z ciastek. Robimy tak zwany odcisk. Dociskamy, wyrównujemy, wypuszczamy. I patrzcie, gotowe. Tak to wygląda. Prezentuje się, wydaje mi się ekstra. Teraz to rzut do wody.
Sokolovic,
Drugi zestaw, który dzisiaj przygotowałem, to też metoda koszyk duży, siedemdziesiąt gram, więc tutaj bez kombinowania. Czy jest kombinowanie, bo daję dumbbellsa ślimak ochotka. Ogólnie miód jest najlepszy, ale ślimak ochotka wydaje mi się, że też ma szansę bytu. E, przynętę dobieramy do wielkości haczyka. Mam tutaj dumbbellsy ósemki oraz dziesiątki. E, Haczyk, który mam dzisiaj, to jest to też ósemka albo dziesiątka. E, Przebijamy dumbbellsa pop-up pływającego. No i e, wsadzamy nasz miks. Nasz miks metod, miks nasz z herbatników. Robimy tak zwany odcisk.
Sokolovic,
I patrzcie, jak wszystko fajnie wychodzi. Elegancko, gotowe do rzutu.
Sokolovic.
Pada deszcz, więc pogoda nie jest za ciekawa. Wędki oczywiście zarzucone. Tutaj dałem jedną wędkę i drugą wędkę za tamtym krzakiem. Namiot rozłożyłem. Tutaj sobie będę siedział, oczywiście na razie krzesło złożyłem, aby mi nie zamokło. Tutaj auto w pobliżu. No i tak w samotności dzisiejszą nockę będę spędzał. Pierwszą nockę w tym roku w samotności, jak się nie mylę. Oczywiście wiadomo, zwykłe method mixy są lepsze od tego z herbatników, wody i cukier, cukru waniliowego. Ja wam pokazuję taki tani patent, taki eksperyment, fajny patent. Ale oczywiście to wiadomo, te zwykłe method mixy są lepsze, bo, bo nie ma takich grudek. No i praca jest całkiem inna. Tutaj z samych herbatników mamy. Godzina osiemnasta, brań jeszcze nie ma. Przerzuciłem zestawy, mam zamiar co dwie godziny jakoś zestawy przerzucać. Ogólnie to przez większość wieczoru sobie będę tutaj siedział, patrzył na wędkę, na drugie, drugą wędkę to w sumie będę bardziej słyszał, ponieważ używam centralki, więc e, wszystkie branie będę miał e, przy kieszeni w sumie. E, tutaj będę sobie siedział, a jak zrobi się zimno, wkroczę do namiotu, w którym rozłożyłem sobie już e, pompowany materac. Mam jakiś tam śpiwór, jakąś poduszkę, latarkę, jakieś tam piwo może na noc. No i tutaj mam e, powerbanka, e, latarkę i e, grzejnik gazowy napędzany taką dużą butlą. Oczywiście jak będę go używał, to wiadomo, zostawię jakieś tam e, otwarte drzwiczki, ale tym gazem się nie udusił. I tak to w sumie wygląda, tak no fajnie, przytulnie. A obok tutaj będę sobie siedział. Mam taką latarkę, którą jak najbardziej polecam. Dwie, trzy noce potrafi świecić. Dzisiaj trzecia noc będzie leciała tej latarki. No i tak to wygląda, tak to będzie wyglądała dzisiejsza wyprawa. Jak jesteście wędkarzami, często jeździcie na ryby, to warto wyposażyć się w kilka rzeczy. A mianowicie wiadomo, coś do ładowania telefonu to chyba każdy posiada. Ja posiadam sobie wejście takie na trzy wejścia w sumie. Fajną, fajnie jest zakupić taką ładowarkę z trzema różnymi wejściami pod iPhone'a, typ B, typ C. Tutaj mam ładowarkę do latarek, bo e, używam róż, różnych latarek. No i warto z sobą też mieć, tak jak ja tutaj mam, gdy jeździmy często na, na nocki zwłaszcza, e, takie plastikowe łyżki czy e, plastikowe widelce. Dobra sprawa, przydają się bardzo często. Ostatnie momenty, gdzie kurde można na nocki pojeździć i są jeszcze w miarę komfortowe warunki. Bo wiecie, my hardkorzy jesteśmy i będziemy jeździć do, do, do samego lodu, do, do nas się będzie dało. <laughs> Ale nie o hardkorze chcę dzisiaj rozmawiać, tylko o jedzeniu. Dzisiaj e, na kolację będzie potem pewnie taki własnoręcznie robiony kebab oraz, kurde, ja to nazywam e, zupa ziemniaczana, to się inaczej nazywa. Takie ziemniaki, które są, wiecie, bardzo, bardzo takie wilgotne, bardzo, bardzo jakby mokre, które, no, które można tak rozsmarowywać. Dla mnie to jest zupa ziemniaczana plus e, paluszki rybne. Też jeden z moich przysmaków. No i do zapicia reklama alkoholu.
No i mamy Golda za dwa złote, Golda mocnego, siedmioprocentowego. Dzieci niech nie oglądają. Niektórzy czasami piszą, że pijecie jakieś piwa za dwa trzy złote, masz firmę, sklep internetowy, pijesz piwa za dwa trzy złote. Kurde, ja czasami piję Desperadosy, czasami piję Kapitanie Jacki, czasami piję droższe piwa. Nigdy nie zwraca, nie zwracałem uwagi za bardzo na cenę, jeśli chodzi o piwa, po prostu takie mi smakują i tyle. <laughs> No tutaj nigdy nie chodziło o cenę, czy mam sklep, nie mam sklepu, czy cokolwiek, bo to niektórzy takie rzeczy w komentarzach zarzucali. No, więc dzisiaj takie będzie kolacyjka taka. Ostatnie dni września, co tu wiele mówić. O, co to za nagrywanie? Jest branie, co zresztą widać. Jedzie. Postaram się wyholować, ale czy mi się uda, to nie wiem. Przycinamy. No i siedzi. Coś tam jest. Jakąś rybę. Ciężko będzie mi samemu nagrać. Tym bardziej, że GoPro e, mam w samochodzie. Więc taki hol, jak widać, nie jest e, nagrywany profesjonalnie. Nie wiem, czy w ogóle coś widać. Czy coś widzicie. Coś holuje, nie jest raczej za wielka ryba. Kilogram powinna mieć, może dwa. Jest przy brzegu. Amur, karpik, karpik. Nieduży karpik wpadł, kurde. Ajajajaj. Był przy brzegu, nieduży karpik pełnołuski. Spadł na dębelca miód. Na, e, na method mix herbatnik. Przez to, że nie do końca się skupiłem, no to ryba mi spadła. Niestety tak bywa. Teraz jak będę miał branie, to najpierw wyciągnę rybę, potem prezentuję i dopiero wypuszczam. Więc następnym branie raczej nie będę nagrywał holi, bo ciężko mi samemu będzie. Chyba że za chwilę będzie branie, to go, z GoPro nagram, z GoPro założę na klatkę piersiową. A w nocy będę tylko nagrywał wam prezentację, bo, no bo ciężko to wszystko samemu ogarnąć. Zarzuciłem wędkę jeszcze raz, warunki do nagrywania są ciężkie. Teraz możecie w komentarzach pisać, że jakoś słabo, słaby obraz, zmień kamerę. Niestety szarówka to jest najgorszy moment do nagrywania, bo no jest pochmurna pogoda, więc to jest normalne, że jakość taka no słaba jest. To nagrywane to telefonem za dwa tysiące złotych Xiaomi Mi dziesięć Pro w cztery K, no ale no, no szarówka jest słabo jest. No i jestem w namiocie, sytuacja wygląda tak. Ciężko mi tutaj nagrać, co jest w namiocie, pokazywałem wcześniej. Latarka, powerbank, tutaj mam sobie laptop.
No i tutaj jest laptop, jak widać, materac, coś do picia, do jedzenia, buty, grzejnik, jak będzie zimno, jak zimno będzie, to nie będę go włączał. E, tutaj wiadomo, materac, mm, czymś się pościelić, czy jakaś, nie pościel, tylko w sumie kocyk, jakieś tam piwa, kamera druga. No i tak sobie będę spędzał czas. Brań na razie nie ma. Godzina, jak widać, dwudziesta trzydzieści trzy, jest ciemno. Dwa miesiące temu było widno o tej porze. E, a ja sobie montuję film. Mam fajny laptop, który, w którym bateria trzyma mi od trzech do sześciu godzin, zależy co robię. No i sobie spokojnie mogę montować film. Dorwałem fajnego karpia. Tym razem udało mi się wyholować do brzegu. Mam tu, mam tu go na swojej takiej nie do końca profesjonalnej macie. E, skusił się na dumbbellsa miód. Jak widać, mój method mix na, e, na, robiony na płatkach, na e, herbatnikach zadziałał. Dolna warga prawidłowo zapięty. Haczyk lekko wykrzywiony. Kiedyś pokazywałem patent z wykrzywionym haczykiem. No i jest ryba. E, zestaw, tak jak pokazywałem wcześniej, z tym ciężarkiem, który jak widać nie przeszkodził. Trzeba go zaprezentować. Taki około między trzy a pięć kilogramów. Ciężki, spasiony. E, taki karp. Godzina dwudziesta druga, rów-, równiutko dwudziesta druga chciałem mecz Barcelony oglądać. E, siedziałem już w namiocie. Udało się wyholować, trochę powalczył. Fajny karp, wypuszczenie ciężko będzie mi nagrać, w ogóle ciężko mi tutaj to wszystko ogarnąć, bo musiałem e, położyć telefon na statyw, włączyć latarkę, rozłożyć matę, odhaczyć go, podebrać. Ciężka sprawa samemu e, być na rybach. Tak, jestem zadowolony z dzisiejszego wypadu. To co chciałem, to w sumie złowiłem. No i powiem tak, jest jak widzicie, e, tutaj będzie grzanie, jeśli będzie zimno, wpadła dopiero ryba, więc jest bardzo fajnie. A tutaj sobie oglądam mecz Barcelony, która no w tym, w tym roku jest na poziomie Legii Warszawa albo niższym. Nie no, tak ogólnie to jest bardzo, bardzo źle w Barcelonie, ale mniejsza o to, większość z was pewno nie ogląda. Jest fajnie, bo sobie siedzę w tym namiocie całym, tam mam wyjście, będę brania słyszał na centralce, która gdzieś tutaj tam u mnie schowana jest, jest tutaj siekiera, jakby ktoś przyszedł, to trzeba narąbać oczywiście, ale chyba nikt nie przyjdzie, więc nie będzie kogo rąbać, powerbank. Mm. Tutaj mecz, jak wspominałem, będę sobie wcinał kepsa własnoręcznie zrobionego, żyć nie umierać. We wrześniu, koniec września, sam sobie takie warunki stworzyłem, jest ekstra. No i na takich samodzielnych wyprawach sobie można przemyśleć na przykład wiele rzeczy, wiele spraw. Ogólnie zdarzył się bardzo silny sztorm, bardzo mocno wieje. Decyzja na razie taka, że jeszcze zostaję w namiocie. A jak będzie jeszcze mocniej wiało, to szybko trzeba się będzie pakować. Godzina trzecia w nocy. Wy tego nie widzicie, ale bardzo, bardzo mocno wieje. Istny sztorm.
Obudził mnie sztorm, jak widać pewnie zaspany jestem, albo jakiś niewyraźny. Patrzyłem na pogodę, no i nieciekawie się szykuje, bardzo możliwe, że się będę musiał zwijać. Wiatr jest potężny. Będę chciał jeszcze pobyć tutaj dwie godziny. Przynajmniej do tego momentu zacznie się rozwijać, aby, aby pakować się, gdy, gdy wszystko, no, takiego, gdy będzie wszystko, gdy będzie jaśniej. Zobaczymy. Cel taki, że jeszcze zostaje tutaj dwie godziny. Jeśli będzie mocno wiało i naprawdę będzie strasznie, już strasznie się robi, to będę się pakował. Na razie jeszcze chwilę posiedzę. Widno się, trochę widniej się zrobiło na dworze, ale nie na tyle widno, widno by się pakować. No i mocno, mocno wieje, prawdziwy sztorm. Ogólnie to jest taki Armagedon, że spadam. Musiałem się zwinąć, bo no naprawdę jest strasznie. W takiej pogodzie na rybach jeszcze nie byłem, wy tego nie widzicie. Bo jadę w lasku, z takiego lasku wyjeżdżam, sprzęt zostawiam na miejscu i uciekam na razie do domu, rano wrócę po sprzęt. Bo pakowanie się w tym miejscu, gdzie ja jestem, jest naprawdę no ryzykowne przy połowę. Z tego względu, że nade mną jest kilka dużych drzew tam było. No i trochę strach się przy nich pakować, przy tych drzewach, bo w każdej chwili takie drzewo się może wywrócić, więc w celach bezpieczeństwa na razie uciekam, dezerteruję z domu. Wędki są zarzucone, od wędek nie, nie zwinąłem, bo naprawdę strasznie to wygląda. Wy tego nie widzieliście, bo kurde jest noc, ciężko mi to nagrać, ale jest strasznie. Na takiej wichurze to ja jeszcze nad wodą nie byłem, a patrząc na pogodę ma być jeszcze gorzej. Ogólnie to ja wam wspominałem, ja w nocy musiałem się zwijać, uciekać z miejscówki, bo no po prostu sztorm był, teraz to osłabło, przyjechałem po sprzęt wędki, całe szczęście nikt mi niczego nie okradł. I wszystko jest, taka akcja była, no się niebezpiecznie zrobiło, a w celach bezpieczeństwa trzeba było uciekać. Wszystko jest, całe szczęście, tylko stolik wywaliło. Ja już prawie spakowany, ostatnie rzeczy, ostatnie śmieci wrzucam do samochodu i będę uciekał. Wyprawa, podsumowanie jest takie, że to fajnie było, było naprawdę spoko. Pierwsza chyba nocka samotnie, w ogóle się nie nudziłem, cały czas miałem co robić. E, udało się złowić karpia, drugiego zerwałem, bo no, za dużo zacząłem się bawić z kamerką w nagrywanie, a, a drugiego już udało się normalnie wyjąć. Jak widać, herbatniki zadziałały. Może furory nie było jak na ostatnie wypady na tą wodę, ale dwa brania były, dwa czy trzy brania były, też fajna sytuacja była, o której wspomnę. Montuję sobie film i jak montowałem film, to było takie ujęcie, gdzie ja sobie tutaj chodzę, gdzieś tam niedaleko wędek i jest branie i pipcze. No i ja zatrzymuję film, kurde, myślę, sygnalizator pipczał. Montuję sobie dalej, cofam to ujęcie, znowu pipnęło, myślę, o kurde, branie jest. Ale pojedyncze, więc dalej sobie siedzę. Znowu cofam te ujęcie i kolejne branie jest. Wychodzę na dwór, patrzę, kurde, na tych wędkach wszystko normalnie jest. A to okazało się, że to było branie na montażu podczas filmu, na komputerze to było branie. Jak ujęcie cofałem, przeglądałem, no, tak się nabrałem.
Oglądałem pierwszą połowę meczu Barcelony, e, wypiłem jedno chyba piwo, jak się nie mylę. E, złowiłem fajnego karpia, miło spędziłem czas, chociaż o trzeciej godzinie w nocy musiałem uciekać i teraz o szóstej, siódmej wróciłem na stanowisko, bo, bo było niebezpiecznie. Standardowo zapraszam, wszystkie linki podane w opisie i do następnego!